Nikogo nie ma. Możemy się pobawić. Logopedku, co ty robisz?
Nic. Nudzę się.
Ale dlaczego trzymasz kciuka w buzi?
Bo nudzę się i nie mam co robić. Lubię bawić się swoim paluszkiem. Przecież to mój paluszek i nic nikomu do tego.
A nie słyszałeś, jak nasza pani logopeda opowiadała jednej mamusi, jakie to niebezpieczne dla dzieci?
Oj tam, nic nie pamiętam.
Pani mówiła, że częste ssanie kciuka może przyczynić się do złego wymawiania głosek. Dzieci, które, jak to pani mówiła, blokują język, nie pozwalają mu unosić się do góry i zazwyczaj źle mówią głoski szy, ży, czy, dży, a nawet l i ry.
To nieprawda. Przecież ja dobrze mówię. O, proszę. Sz, ż, cz, dż, l, r.
Oj, logopedku, to wcale nie jest dobrze. Spróbuj mówić te głoski z językiem u góry i posłuchaj, czy nie ma różnicy.
Oj tak, Logusiu, masz rację. Chcę ładnie mówić i postaram się pamiętać, żeby nie mm, blikować języka.
Logopedku, mówi się blokować, a nie blikować. Pani pokazywała też taki krótki filmik o ssaniu kciuka. Wiesz, jakie straszne rzeczy dzieją się z ząbkami?
Czy to ten filmik, w którym krzywią się ząbki?
Tak, koniecznie go obejrzyj.
Dobrze, Logusiu.
Słyszałem też, że jak dzieci często trzymają kciuk w buzi, to ciągle mają, jak to pani mówiła, niemowlęcy sposób połykania. Ale o tym opowiem ci innym razem, bo teraz ktoś tu idzie. Lepiej zmykajmy na naszą półeczkę. Pa!
Pa!